Siema, z tej strony Joker, lecimy z najnowszymi informacjami z Polski i świata. Dziś będzie o wielkiej aferze Red Bulla, mafii ze Stambułu w Warszawie, nowych przepisach wizowych w U S A i dramatycznej akcji policji w Gdańsku. Zaczynamy. Komisja Europejska odpaliła przeciwko Red Bullowi ciężkie działa. Firma została oskarżona o działania antykonkurencyjne w Europie. Według śledczych producent energetyków miał naciskać na sklepy, żeby te ograniczały dostępność napojów innych firm. Mowa o zachętach finansowych i presji na detalistów. Bruksela bada, czy Red Bull wykorzystał swoją pozycję rynkową, co mogłoby prowadzić do sztucznie wysokich cen i mniejszego wyboru dla konsumentów. Jeśli zarzuty się potwierdzą, kara może wynieść nawet dziesięć procent rocznych przychodów. To już nie są żarty. Wielki Bu przed sądem. Prokuratura rejonowa domaga się utrzymania aresztu dla Patryka M., pseudonim Wielki Bu. Mężczyzna usłyszał pięć zarzutów. Udział w grupie przestępczej, handel narkotykami, kradzież z włamaniem i recydywa. Wielki Bu został przewieziony do Lublina pod konwojem C B S P i służby więziennej. Co ciekawe, nie przyznał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Śledczy twierdzą jednak, że działał w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego, handlując marihuaną, kokainą, amfetaminą i ekstazy. Grozi mu nawet piętnaście lat więzienia. U S A zaostrza przepisy wizowe. W Stanach Zjednoczonych szykują się kontrowersyjne zmiany. Nowe przepisy wizowe mówią jasno. Osoby z choro-, z chorobami przewlekłymi, otyłością lub dużą nadwagą mogą mieć większy problem z uzyskaniem wizy. Amerykańskie władze tłumaczą to obawami o koszty leczenia. Konsulowie mają dokładnie sprawdzać stan zdrowia wnioskodawców i wymagać dowodów, że są w stanie sami zapłacić za ewentualną opiekę medyczną. W przeciwnym razie, cóż, odmowa. Mafiozo z Turcji zatrzymany w Warszawie. Kontrterroryści zatrzymali w centrum Warszawy czterdziestotrzyletniego Turka poszukiwanego czerwoną notą Interpolu. Mężczyzna jest uznawany za egzeku-, egzekutora stambulskiej mafii, odpowiedzialnego za porwania, zabójstwa z-, i zbrojne napady. Do zatrzymania doszło przy ulicy Żurawiej, a przy mafiozo znaleziono broń z nabojem w komorze i kilkanaście sztuk amunicji. Nie przyjechał tu po robotę. Według ustaleń jedynie próbował się w Polsce ukryć. Teraz trafił na trzy miesiące do aresztu. Dramatyczna akcja policji w Gdańsku. W gdańskim bloku doszło dziś do dramatycznej sytuacji. Policja i straż weszły do mieszkania mężczyzny, który próbował popełnić samobójstwo. W pewnym momencie mężczyzna rzucił się na policjanta z piłą japońską. Funkcjonariusz został ranny w ramię i w obronie życia oddał strzał. Napastnik trafił do szpitala, podobnie jak policjant. Na szczęście jego życiu nic nie zagraża.
To były najważniejsze newsy, a ty, drogi widzu, jeśli chcesz być na bieżąco, zostaw suba i wbij wieczorem na kolejne materiały. Newsy o dwudziestej, teorie o siedemnastej. Trzymajcie się i cześć.